Dzień dobry. My pod Sądem Rejonowym dla Warszawy Śródmieście, gdzie o godzinie 11 odbywa się rozprawa grupy aktywistów Extinction Rebellion, która została ukarana przez policję za to, że zalepiała informacje takie z miejskiego systemu tablic, takich z numerami, o takich jak ten, zmieniając nazwy ulic na na przykład skwer katastrofy klimatycznej. Jak widzicie, protestujący mają flagi z symbolami swojej inicjatywy, transparent, solidarni z aktywistami, różne kolorowe elementy strojów. O ile wiem, sami obwinieni są już przed salą sądową, rozmawiają z prawnikami. Będziemy mogli być tutaj niestety tylko krótko, ponieważ za chwilę pod prokuraturą krajową odbywa się również wyraz solidarności z sędzią Igorem Tuleją, który został dzisiaj do prokuratury wezwany. Nie stawi się w prokuraturze, ale stawi się pod nią, żeby pokazywać, że się nie ukrywa.
Demonstrujący tutaj ustawili się na chodniku w takim półkolu. Przechodzą między nimi przechodnie. To jest kilka osób, natomiast no, jak słyszałem rozmowy wcześniej między uczestnikami, no to mówili, że cieszyliby się pod względem solidarnościowym, jeżeli byłoby ich dużo, natomiast pod względem pandemicznym to dobrze, żeby jednak zachować tutaj kameralność tego wydarzenia. Dzień dobry, jestem Maciek Piasecki z OKO.press. Jeżeli mogłabyś nam powiedzieć, czego dotyczy dzisiejsza akcja, co się wydarzyło, że wasi koledzy, przyjaciele są dzisiaj na sali sądowej?
Cześć, jesteśmy działaczami Extinction Rebellion, protestujemy za klimatem i w tym momencie, a właściwie ponad rok temu, nasi znajomi wzięli udział w happeningu. Ten happening w listopadzie 2019 roku polegał na tym, że pozaklejali nazwy ulic i stworzyli na Ochocie tak zwaną Dzielnicę Katastrofy Klimatycznej. Mniej więcej w tym czasie powstało w ogóle Ministerstwo Klimatu i ten ruch, kurczę, z jednej strony to budziło taką nadzieję, że fajnie, że coś się rusza, a z drugiej strony też taką, może niepewność, a też zainteresowanie, w którą stronę tak naprawdę to pójdzie. I właśnie w związku z powstaniem tego Ministerstwa Klimatu na ulicach warszawskiej Ochoty pojawiły się na przykład ulice Topniejących Lodowców, ulice Suszy, skwer Grety Thunberg. I właśnie w związku z tym zaklejeniem nazw ulic nasi znajomi, nasi aktywiści zostali obwinieni o popełnienie wykroczenia z kodeksu wykroczeń.
A dzisiaj, jako że wspieramy ich, bo w dla nas też jest w sumie ważne wsparcie, to, że akcja nie kończy się tylko w momencie wyjścia na ulicę i otrzymania czy też odmówienia mandatu. Jakby jesteśmy tutaj z nimi i wspieramy ich, bo to z tego, co mówią właśnie zawsze osoby, czy przesłuchiwane przez policję, czy na rozprawach sądowych, i to jest bardzo fajne, bardzo potrzebne uczucie, że tam ktoś na zewnątrz jest i popiera to, co zrobili, bo wszyscy tutaj uważamy, że walka o klimat jest czymś naprawdę ważnym.
No właśnie, jak czują się obwinieni, kto to jest, czy możesz coś nam o nich powiedzieć, czy mieli w ogóle wcześniej takie sytuacje, że musieli bronić się w sądzie przed oskarżeniami?
Tutaj nasza trójka aktywistów, Basia, Jędrek i Aleks, nie mieli wcześniej jeszcze jakichś rozpraw. W ogóle w Warszawie odbyła się już jedna rozprawa aktywistów IKSAR-u w związku z zablokowaniem Ronda de Gaulle'a w 2019 roku, dobrze pamiętam? Tylko że w tamtym momencie sąd faktycznie uznał aktywistów za winnych, jednak odstąpił od wymierzenia kary, ponieważ uznał to ich działanie za stan wyższej konieczności.
To było wtedy, kiedy zablokowaliście rondo.
Tak, Rondo de Gaulle'a. To było na wiosnę 2000.
Było jesienią 2019.
Mhm.
Na pewno nasi aktywiści tutaj jeszcze stoją przed drzwiami sądu. Pewnie są troszkę zestresowani tą sytuacją, bo to na pewno nie jest przyjemne, natomiast są gotowi stawić tutaj czoła tej sytuacji i powiedzieć na sali sądowej to, co chcą w sprawie, dlaczego tam się znaleźli, dlaczego tą akcję podjęli, co za tym stoi.
Czyli oni wyszli do was, tak? Jak zareagowali na widok tego kolorowego tłumu?
Myślę, że jeszcze nie weszli, bo jeszcze jest przed 11, 11 musi zacząć rozprawa. Czekamy pewnie jeszcze chwilkę.
Czy możemy z nimi porozmawiać? No bo nie powinniśmy bez zgody.
Myślę, że tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Cześć, mieliśmy tak trochę
Dzień dobry, jestem Maciek Piasecki z OKO.press. Rozumiem, że to wy macie za chwilę rozprawę. Jak się czujecie w ogóle przed nią?
Dobrze, no mamy nadzieję, że sąd przychyli się do naszych wyjaśnień i uzna, że faktycznie cele, które nam przyświecały i dalej nam przyświecają, są ważne i istotne dla całego społeczeństwa.
My to musimy omówić jedną rzecz, więc za chwilę.
Dlaczego tak myślicie? Dlaczego myślicie, że sąd uzna te argumenty?
Dlatego, że taką mamy sytuację, że stoimy u progu katastrofy klimatycznej i generalnie bez podjęcia natychmiastowych działań po prostu nasze dzieci nie będą miały gdzie żyć. My już to wiedzieliśmy w 2019 roku, mieliśmy przed sobą raporty IPCC 2018, czyli raport o tym, że zmiany faktycznie są, raport 2019, czyli o tym, że faktycznie człowiek jest temu winien. No, tymczasem w Polsce wtedy powołano ministerstwo o ładnej nazwie, Ministerstwo Klimatu, i niewiele więcej się działo, stąd właśnie nasze działania.
Liczyliście się z tym, że możecie zostać ukarani wtedy? Czy to było świadome złamanie prawa?
Ja brałem to pod uwagę i po prostu przyjąłem takie ryzyko jako ryzyko małe w porównaniu z tym, o co walczymy.
Czy jesteście mocno zaangażowani w ruch klimatyczny, czy to było raczej tak, że jednorazowo chcieliście zrobić coś mocniej?
No, zdarzało mi się też być w innych miejscach i również propagować kwestie klimatu.
Klimatyczni powinni być zaangażowani na ten moment, bo dotyczą właściwie każdej osoby, każdej żywej istoty w tym momencie na świecie. A co do sprawczości w tym wypadku, to ciekawe jest to, że musimy, że zostaliśmy, że możemy być oskarżeni w jakiejkolwiek formie, że nasze działanie może być oskarżone w jakiejś formie, czy kryminalem być może za wandalizm, który absolutnie nie jest. I liczymy, że będziemy działać, liczymy, że będziemy, że po prostu zostaniemy uwzględnieni Maria, wreszcie jakikolwiek normalnie. Ale chodzi o to, że liczymy, że mimo tego, mimo sprawczości czy udziału w takiej akcji, w takim happeningu, to sąd przychyli się za tym, żeby nas z tego zwolnić z zasady dla nas. Że wtedy działania aktywistyczne dzięki temu będą, ich sprawczość, ich cele i powody, dla których aktywiści działają, będą usprawiedliwiane.
W kolejce nie. W kolejce nie. Chyba w ogóle trzeba wchodzić, nie?
Czy dostajecie pomoc prawną ze względu na to, że jesteście w grupie? Ach, no dobrze, dobrze. Dziękuję wam bardzo w takim razie i sprawiedliwego procesu wam życzę.
W tym momencie
Aktywiści weszli do gmachu sądu. Są z nimi tutaj działacze. Wiem, że gotowi są zostać tutaj przynajmniej kilka godzin.
Ja będę się w tym momencie już z Państwem żegnał, natomiast nie na długo. Zobaczymy się za chwilę, jeżeli będziecie na naszym kanale na Facebooku. Będziemy tam razem z osobami wspierającymi sędziego Igora Tuleję, bo o 11:30 tam rozpoczyna się demonstracja właśnie solidarnościowa pod prokuraturą, gdzie zmierzam jak najszybciej. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Maciek Piasecki dla OKO.press.